Hej, cześć, witajcie ludzie, tu znowu Ben, witam was wszystkich ponownie w świecie Valiant Hearts The Great War. Zobaczymy sobie najpierw fakty historyczne, ponieważ tego wam nie pokazałem, życie jeńców wojennych, to sobie poczytajcie jak chcecie i oczywiście nowe dzienniki. Zacznijmy od dziennika Emila. Jest mi dziś bardzo smutno, Freddi i Walt polegli, niech spoczywają w pokoju. Lipka. Powiedziałem Emil, tak, od Emila. Od Karla. Już od 11 miesięcy tkwię w obozie dla jeńców wojennych, który znajduje się na południe od Reims. Zdrowieję i wreszcie mogę już chodzić. Wszystko to dzięki Annie. Ostatni list od Marii bardzo mnie zmartwił. Wiktor jest ciężko chory, a w Saint coś tam nie ma warunków, aby go leczyć. Muszę się stąd wydostać. Aha, jeszcze jest coś w ogóle tutaj. Wiktor kończy roczek, mój Boże, tak za tym tęsknię, jak długo jeszcze potrwa ta wojna. Tego nie czytałem w ogóle. I od Marii. Wiktor jest chory. Nie jadł od 3 dni, jest blady i osłabiony. Potrzebuję mięsa, ale nie ma już nic, co mogłabym mu dać. Mam nadzieję, że wkrótce mu się polepszy. Ostatni list Karla podniósł mnie na duchu. Może już chodzić. W obozie dla jeńców wojennych zajmuje się nim specjalna pielęgniarka. A ty nie jesteś zazdrosna przypadkiem może? Dobra, skończymy na tym, że zauważymy tutaj Annę. Musimy napełnić chyba tą wodę. A nie, mięsem. Wodę musimy napełnić. Jestem genialny. Musimy napełnić to mięsem. Zobaczymy, co jest tutaj natomiast. Tutaj ciągnie się, ciągnie i ciągnie. Tego na razie nie potrzebuję, chociaż mogę jeszcze przejść tam w lewo. Wow, Jezus Maria, jaki tu jest po prostu... Jakie to jest wielkie. Ale mamy do zwiedzenia, słuchajcie. Tu sobie z nikim nie pogadamy, tam się ktoś na kogoś drze. Wejdziemy sobie tam. Zobaczmy, co jest na lewo. Jest znajdźka. To mnie bardzo cieszy. Dobra, wejdźmy, zobaczmy tutaj coś z wodą. Lipa, co ty chcesz? Aha, ty chcesz mieć prysznic, tak? Ale chyba nie ze mną, no nie? Nie muszę sobą brać prysznica. Weźmiemy ten węgiel, może się przyda. Aha, już tutaj widzimy, co tutaj jest grane. Dobra, to ustawmy nie tak. Ustawmy to tak. Tą dźwigienkę. O, w ogóle znajdźka. <laughs> Nawet nie widziałem, że to jest znajdźka, ale cóż. Zaraz, jeszcze raz. Teraz to przestawimy. I jeszcze raz. Jeszcze raz. Aha, a teraz tak. Ja nie zrobię zwarcia przypadkiem? Czego? Ustawmy to, kurde mać, jak to ma być? Znaczy na pewno ta woda musi wychodzić stąd, tak? To jest pewne. Aha, jest git.
Albo i nie, nie jest git. Jak to w ogóle ma tu wyglądać, cholera jasna. Się zastanawiam, słuchajcie, bo to jest ciężkie trochę. Myślę, że to będzie dużo, dużo prostsze. A tam nic nie będzie? Żadnej znajdźki, nic, dupa. Kurde, no. Woda musi na pewno wypływać z tego miejsca, to jest pewniak. I tak jest w miarę dobrze. Potem nadchodzi ten moment, w którym jest dosyć ciężkawo. Albo jeżeli ja sobie zrobię na przykład tak i to przestawię tak, to mi to nic nie da. Zróbmy to tak jak było, w sensie, że to ma być mniej więcej nie w taki sposób. O, nie tak to chciałem ustawić. Chciałem to ustawić, słuchajcie. O właśnie tak. To mi dużo nie dało właściwie. Jeszcze to chcę obrócić na chwilkę. F1, no dobra, zobaczmy co za podpowiedź. O, dobra, no czyli woda musi najpierw wypływać tamtędy. No tyle w sumie już myślałem właśnie, ale tam musi wypływać? Czemu tam musi wypływać? Ja myślałem, że tam na dół ma spływać pod prysznic. No dobra, jest ustawione jak ma być, proszę bardzo. Ale przecież on nie weźmie prysznica, bo to musi schodzić na dół. No ale dobra. W każdym razie woda popłynęła tędy do kibli. Mogę wejść po drabinie. I tu jest pies pogrzebany. I gitara. W sumie tak myślałem, że tam, że tą dziurą, czy tym oknem, co tam było, musiała ta woda wypływać. Tylko że nie wiedziałem właściwie, co jest tutaj źle. Ale teraz już to powinno pójść w miarę z górki. Jeszcze raz. I teraz to chcę obrócić. Dobra, zobaczmy. Zaraz, zaraz, zaraz. Jezu, co ja robię? Boże święty. Trzymaj mnie, bo nie wytrzymam. Niech to będzie w taki sposób. Proszę bardzo. O Boże, ciężkie to było nawet. Albo jestem taki tępy. Ej, kolego, możesz teraz wziąć prysznic. Na szczęście chyba mnie nie weźmiesz ze sobą pod prysznic. Dziękuję za szelki. Chodź, tu się pokąpiemy, chodź. Szoruj mnie, szoruj. Chyba mnie nie chcesz szorować. Mam jakieś szelki. Tutaj byłem, także tu już nie chcę iść. Tu nic ciekawego.
Łóżko. Znaczy coś z łóżkiem. Tu nic nie ma, dobra. To weźmy teraz tutaj. No cóż. Zobaczmy. O, tu wszyscy śpią. Wstawać, wstawać, lenie, tu znajdźka. Dziękuję. Wstawać, śmierdziele.
Knoten auf de Klaus.
Niby czemu? Wypadł mi stąd. Nie, chyba mnie nie przepuści kolega na razie tam. Tam jest jakaś fajka w ogóle. Po łóżkach nie wejdę na pewno. Dobra, no to na razie idźmy tędy. I chodźmy na razie tam, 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 tam. Tutaj? Nie, tu jeszcze nie byliśmy. Idziemy tu. Słuchaj, co mam się da pogadać? A, ty chcesz tą fajkę. Kurde, no. Ty chcesz fajkę, ale no. Ja ci jej nie zdobędę. Jeśli... O, to jest jakieś przejście w ogóle. No dobra, szelki ci zapakowałem, nie wiem po co, ale masz. Tu w ogóle trzeba by było szelki komuś dać. Mamy tutaj coś do leczenia. To znaczy coś na pewno do leczenia, bo tu masz jakiś taki krzyżyk właśnie pomocy, więc gdzie ja to muszę zanieść? To jest dobre pytanie, no nie? Albo chodźmy na lewo, bo tutaj nie wiem. Tutaj nie, nie. Nie, tu nie byliśmy. O właśnie, tutaj koledze jest potrzebna pomoc. Masz. Co mi dasz? Co ty mi dasz? Mam ci podstawić wózek? No tym nic ci nie... Zaraz, zaraz, zaraz. Tu jest znajdźka w ogóle. Co ja mam teraz zrobić? To jest dobre pytanie. Zaraz, no myszką niczego nie zrobię. Koleś tutaj coś z wykrzyknikiem, ale wydaje mi się, że ten wózek trzeba mu jakoś podstawić. O właśnie. Dobrze mi się wydawało. Tylko coś nie mogłem go złapać. Dankę. Dankę. I trzecia rzecz. Dankę. Wózkowy. Chusta. Czyżby chusta mi pozwalała... Czyżby chusta mi pozwalała wejść tam, gdzie oni grali w te karty? Czy co oni tam właściwie robili? Nie przyjrzałem się, co oni tam właściwie robili. <clears throat> Ale zaraz się dowiemy. Chyba mnie teraz wpuszczą z tą chustą. O właśnie, widzicie. Tak, oni tam grają w karty. Dzień dobry, mili koledzy. Ja tutaj tylko po tą fajkę. Ale, fakty historyczne. Brakuje mi jednej znajdźki. No to super, akurat tej. Na początku. Git. Naprawdę. Zobaczymy za chwilę, może jest gdzie indziej. Zaraz mam tą fajkę, teraz muszę się wybrać tam do tego mięsa, tak? Tam nie wejdę. Masz tą fajkę, człowieku.
Tu mam znajdźkę. Mam pomidora. Co on mi da? Czyżbym... I no to nie mogę tego węgla na przykład wziąć i rzucić, bo ja muszę chyba rzucić tam w tą półeczkę, tak? Z tym miechem. Ale no zaraz, zaraz. <laughs> Świetnie. Obczajmy to jeszcze chwilę. Zobaczę, no tym pomidorem, ale chyba na przykład z tej strony, jak sobie rzucę w to tutaj takie o. No właśnie. No bo to widać, że takie trochę ułamane, no to akurat w to chyba trzeba rzucić, no. Innego wyjścia nie ma, ale żeby tyle zachodu było, żeby zdobyć tą szynkę dla psa. Dobra. Szynka to jest stek, to nie wiadomo co to jest. Trzymaj tutaj. Dobra, słuchaj, teraz Karl, wielka chwila. Spieprzamy stąd. Czyżby oboje chcieli uciec? Tak, oboje chcą uciec. Tam jest światło, tam nie przejdę. O, uciekaj, uciekaj! Tu się trzeba gdzieś chyba za czymś schować. O, tu są krzaki. No to git. Poczekam, aż to światło tam przejdzie. Czuję się jak w Call of Duty. Dobra, czekaj, czekaj. O cholera, zdążę? Zdążyliśmy. Uciekaj.
Szarik, jesteś moim bohaterem. Kocham cię, piesku. Jezu, ale ta cutscenka, co przed chwilą była tak, normalnie ciarem mnie przeszły po plecach. Szarik, jesteś niesamowitym psem. Tam ktoś wzywa pomocy. Kuźwa, nie ma prądu. Ktoś tam wzywa pomocy. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Tu jest. Chodź. Boże święty. Dobra. I Szarik, i Freddi, i ten pan, jak to mógłkolwiek na imię. Żyjemy. Co ty, co, czekaj. Ty się chyba znasz na tym, nie? A nie, ty masz baterię w ręce, czy coś w tym stylu. No zamontuj ją. Dobra, wszyscy żyją. A już się bałem, że niestety, ale nikt nie przeżył. Znaczy, w sumie tak myślałem, że Freddi się jakoś z tego otrząśnie. Tab, coś mamy pod tabem. O właśnie, pojazdy opancerzone, ziemia niczyja. A w dziennikach? Pustki. Coś z tymi sprężynami? Czy co to właściwie jest? Dobra, chodźmy tam, możemy teraz tam wejść. Kuźwa, tu wszędzie jest ogień. Dynamit, okej. Dynamit. Poszukajmy, co tu jest. Znajdźka. Nie, to nie jest znajdźka. To jest to, czego potrzebuję. Chodźmy tam na górę. Coś jest w tej półeczce jeszcze. Na pewno coś tu musi być. Znajdźka. Okej. Szarik, przenieś mnie. I pięknie. O to chodziło. Szarik! Szarik! Dobrze. Jezus Maria! Uciekliśmy stąd. Jakby to wybuchło obok mnie, ja się bałem po prostu, że ja umrę w tamtym miejscu. Dobra, Szarik, weź dynamit. Więc tak, co wiemy? Karl chciał uciec. Niestety mu się to nie udało. Więc co, coś tam wlazł? Tak. Wow! Ej, a Szarik? Co z Szarikiem? Ej, ale Szarik też musi się jakoś wziąć z nami, no nie? Do tyłu się nie da, do przodu się za to da. Szarik! Chodź, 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 jedziemy, jadymy. Troszkę wycofam, bo tu jest ta półeczka. Ona mnie bardzo interesuje. Ale nie da się stąd wyjść. No to dobra, jedziemy dalej. Wybaczcie mi za mojego psa, ale idealnie pasuje do klimatu, bo jest Szarik i mój pies. Tu tędy chyba nie przejedziemy. Właśnie. Wyleźliśmy stamtąd. Teraz przejdziemy się, słuchajcie, po tej półeczki, do tej szafeczki tutaj. Bo tutaj jest pewnie znajdźka.
Idealnie się składa. Cóż to jest? Czekajcie, aż sobie to zobaczę. <clears throat> Martwy szczur. O, no to to jest taka znajdźka po prostu warta miliony. Dobra, co tu się nie tak dzieje? Tu by się przydał, no wiecie kto, Emil. O Boże święty. O, kwadrat. Ogarniam, jak to musi być, słuchajcie, mniej więcej. Tutaj symbol mi się niestety nie zgadza. Trzeba to obrócić. Inaczej nie mogę, to może być albo w tą stronę. Dobra. Niech to będzie na razie tak. Trójkąt. Trójkąt tak nie może być. Ten kwadrat musi być ustawiony w ten sposób. To się zgadza. I ta rzecz musi być ustawiona w ten sposób. Zgadza się. No przecież masz już swój... Zgadza się z tym wzorem, co mu tu nie pasuje jeszcze? Co ja tu jeszcze? Aha, może... Aha, ogarniam. Dobra, przecież to jest to do pociągnięcia jeszcze. Wow. Trzymaj. Potrzebujesz teraz takiego kwadrata. Kwadrata, tak. To no dobra, niech to zostanie w takim miejscu, w taki sposób, jaki jest ustawiony, ale to mi nie pasuje, ten trójkąt. Założę się, że to nie będzie takie proste, bo to już mi nie pasuje. Spróbujmy. W sumie spróbujmy. Co nam zaszkodzi? Mniej więcej to wygląda tak, jak musi. Mniej więcej. Wystaje kawałek z lewej strony. Na dole właściwie, nie z lewej strony. W sumie się zgadza. Udało się, ej. Myślałem, że się nie uda. Ale cóż, udało się. Najważniejsze to, że się właśnie udało. Co ty teraz byś chciał? Aha, że niby tam wejść, ale jeszcze. O kurde, tam chodzą. A zaraz, zaraz, czy ja mam zaraz fakty historyczne? Jeżeli chodzi o znajdźki, brakuje mi jednej. Nie wiem, czy ja ją znajdę właściwie. Pociągnijmy to na dół. W sumie na dół. Aha. Aha, zaraz. Dobrze, no masz to już tutaj ustawione. Jest ta znajdźka. Nie no, tam jak to pojedzie, to nie. To na pewno nie. Jeszcze raz. Aha, i tej dźwigienki chyba... Aha, i szarik. Dźwigienka.
Dobra, dobry pies. Jeszcze raz, szarik dźwignia. No, o to chodziło. Mamy działo, no to się będzie działo. Taki suchar. Ale Szarik, chodź z nami. Jezu! Freddi, jesteś zabójcą. Ale Szarik... Dobra, do góry miałem niby dać. Aha, bo tutaj trzeba to, dobra. Ogarniam, gincie, gincie wy ścierwa. Uciekać mi stąd, już, poszli. Poszli. Jest, ale pięknie. Nie wiem, czy ten szarik za nami biegnie, biegnie. W sumie drepcze. Jezus, to jest piękne, to jest piękne, co się dzieje, won! Czemu ja ich nie mogę zabijać? Jezu, jakby takich rozpryskiwało tutaj nam, na naszych oczach, to było tak cudowne. Ale nie no. No jednak to jest gra taka dosyć nietypowa i pewnie dla młodszych użytkowników, dlatego nie zrobili takiej przyjemności i nie dali niestety możliwości tego, by... Gdzie ja tu muszę strzelić niby? Tam? Do środka. Ogarniam. Tylko coś mi nie chce to wpaść. O, właśnie o to chodziło. Gincie. O, wysadzą nas tu. Ej, Szarik! Szarik! Ty śmieciu, gdzieżeś jest? Gdzie jest mój pies? Znaczy nie mówię teraz do psa, że śmieciu, tylko że do tego kolesia, co nas strzelał. Oj, troszeczkę utknąłem. No serio? Taki niefortunny wypadek. Muszę się niestety cofnąć. No. Jadymy. Gincie, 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 gincie! Tam nikogo nie ma. Freddi, you are my god. Boże święty, jakie tutaj są po prostu wybuchy. No nie wie, no nie wierzę w to, co się tutaj dzieje. Ja strzelam przed siebie, nawet nie wiem, co jest przede mną, więc... No drzewa, dobra, to drzewa to akurat mogę rozwalić. Tak normalnie takie smoleńskie brzuski.
Tam już też coś jest. Tu są chyba nasi. O, i Szarik jest na tym.
Lucky Freddy was given a hero's welcome by the French forces.
Na pojeździe, nie wiem jak to nazwać.
Emil wrote to Anna to let her know that her father was free and out of harm's way. Freddi and Emil's reunion, however, would be short-lived. May 14th, 1916, Freddi was sent to the Somme, while Emil's regiment was quartered near a small village at the top of a hill. The village was called Vauquois. This is where the conflict had moved underground.
I tu tak ciężkie nazwy dają tych miejsc.
Holed up in their trenches, the two camps dug tunnels and galleries. The underground war had begun.
Podziemna wojna, tak? No dobra, ludziska, w sumie, fakty historyczne. Nie potrafię tego mówić. I walka w kopalniach. To jest ciekawy motyw dosyć. Walka podziemna rozwinęła się na dobre pod wzgórzami czegoś tam na zachód od Verdun. Ktoś mi napisał, jak to się wymawia. Każda ze stron drążyła podkopy pod tunelami, aby sabotować pozycję przeciwnika. 500 ton trotylu, co kompletnie zmieniło wygląd wzgórza. Wow. Ale dzienniki. Właśnie, Freddi. Każdy nazywa mnie szczęściarzem. Gdyby tylko wiedzieli, to nieszczęście, to ty na górze czuwasz nade mną, pokazując mi drogę. Myślę o tobie każdego dnia, najdroższa. O mój Boże, Karl nie żyje? Wiele razy mówił o swoim synu Wiktorze, a gdy wspomniał, że Wiktor jest... Co? Zaraz, zaraz, zaraz. Co? Mój Boże, Karl nie żyje. Wiele razy mówił o swoim synu Wiktorze, a gdy wspomniał, że Wiktor jest chory, miał w oczach coś dziwnego. Zapewne próbował uciec, aby zobaczyć się z synem. To okropne. Jak mam przekazać... Jakim cudem Karl nie... O Boże. O Boże. Wow. Tego akurat nie wiem. Nie wiedziałem szczerze, że Karl nie żyje. Myślałem, że go złapali po prostu. Nie wiem, może się jakoś z tego wywinął, ale nie mam pojęcia. No Freddi i Szarik jakoś się wywinęli, no ale Karl, no... Nie wiem. W każdym razie dobra, ludziska, to było na tyle. Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, w opisie macie kanał Lenki, zapasowy kanał GRM Radio. Jeśli się podobało, to zostaw komentarz, zostaw ocenę. Jeśli słyszysz mnie pierwszy raz, to zasubskrybuj. I to było na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Cześć, trzymajcie się i do usłyszenia w następnych odcinkach. Na razie.